Dzisiaj jedziemy do Delty, żeby obejrzeć pozostałe miejsca, gdzie kręcili serial Supernatural. Pierwsze miejsce to plac zabaw, w którym była serialowa Brama do Nieba, a przy okazji też tu jest jakiś historyczny dom, taki niby stary, chociaż z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, no ale tutaj wiadomo, rzeczy nie są jakieś wybitnie stare. A tu już mamy sławny plac zabaw z serialu Supernatural. W miejscu tego placu zabaw była piaskownica, która prowadziła do nieba, była bramą do nieba. Natomiast jak widzimy, tutaj żadnej piaskownicy nie widać, więc najprawdopodobniej była zbudowana na potrzeby filmowania. A też i się parę rzeczy pozmieniało, bo teraz, jak zaraz będzie widać, w miejscu, gdzie była piaskownica, stoi taka sprężynowa bujaczka. A teraz jedziemy już do następnego miejsca, które również jest w Delcie i jest to skrzyżowanie, takie rozdroże, gdzie wzywali w serialze demony. To skrzyżowanie jest w takim jakby opuszczonym miasteczku, z którego już nic nie zostało, które było kiedyś bazą wojskową. W chwili obecnej jest to pusty teren, ale kiedyś mieszkało tu około pięciuset osób.
W chwili obecnej po budynkach nie ma już właściwie żadnego śladu. O, leci samolot. Ale zostały drogi, które prowadziły między tymi budynkami w tym małym miasteczku. A my szukamy jednego konkretnego rozdroża, w którym właśnie były filmowane sceny yy, sprowadzania demona. No i dotarliśmy. To jest właśnie to rozdroże. Oczywiście na poczet filmu dobudowali tam jeszcze jakiś domek i wiadomo, ustawili odpowiednio scenerię, ale to jest to miejsce. Widać tutaj charakterystyczną dziurę, która do tej pory nie została za, nie wiem co, zamurowana i dwie charakterystyczne linie.
A tutaj mamy przykład tego, jak przyroda sobie zawsze poradzi. Widać tutaj drzewa, które wyrosły na środku asfaltowej drogi.